Po prostu na tym mi się spoko grano, chory przekazuje 200 zł. Chcesz, może se popykać coś po stream? HNS? Chory? Popykać coś, chory? Chory? Jasna. Możemy pograć po streamie, nie ma problemu. Chory przekazuje 200 zł. Ragie EXD. Dobra, ja nie potrafię grać. Ja nie wiem co ja mam robić ze swoim życiem. Co się dzieje, nie? Dobra, chory jest wariatem. Tak średnio, nie? Po prostu nie, no, po prostu no nie o to chodzi tylko. Chory przekazuje 200 złotych. Tak to jest, jak się nie ma co z hajsem zrobić. Co? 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 Jak się nie ma co z hajsem zrobić? Chory nie ma co z hajsem zrobić? Ej, chory, walnął dwie stówy. Co się dzieje? Ej, moja ulubiona piosenka teraz platuje. Bo nie ma znowu muzyki. I'm sorry. Chory przekazuje 200 złotych. ale dziki taniec. Co? Do <laughs> what.